Walka o przywództwo w Platformie Obywatelskiej wkracza w decydującą fazę. Borys Budka, jeden z głównych faworytów do objęcia schedy po Grzegorzu Schetynie, w poprzedni wtorek odwiedził Legionowo, by zjednać sobie lokalnych działaczy PO. Rolę gospodarza spotkania wziął na siebie Jan Grabiec, legionowski poseł i rzecznik partii.
Jestem przekonany, że Platforma potrzebuje nowej energii, nowego otwarcia, wykorzystania potencjału ludzi, którzy od lat tę Platformę budują. Spotkania z przedstawicielami władz samorządowych, z naszymi działaczami, to jest coś, co powoduje, że zarówno możemy rozmawiać o tych sprawach najważniejszych, jaką z pewnością jest kampania wyborcza prezydencka, ale również o tym, co poprawić w Platformie Obywatelskiej. Ja mam szereg takich dobrych pomysłów, które właśnie przedstawiam na tych spotkaniach, ale otwarty jestem również na rozmowę i na słuchanie o tych wszystkich pomysłach ludzi, którzy Platformę tworzą i właśnie temu służy kampania wyborcza, takiej dobrej rozmowie o Polsce i o Platformie Obywatelskiej.
Sądząc po dużej frekwencji, wielu legionowskich i powiatowych członków partii chce rozmowę na te tematy podjąć. Borys Budka zapewnia, że spośród pięciorga po rezygnacji Bartosza Arłukowicza kandydatów jest najwłaściwszą osobą, aby i tę rozmowę, i później Platformę poprowadzić.
Mam zarówno doświadczenie w sferze samorządowej, 9 lat byłem samorządowcem, jak i od ponad 8 lat jestem parlamentarzystą. Udowodniłem, że wiem, jak skutecznie prowadzić kampanie wyborcze. Między innymi drugi wynik spośród wszystkich członków Platformy Obywatelskiej, kandydatów Koalicji Obywatelskiej w ostatnich wyborach dał mi takie poczucie, że mogę zrobić coś więcej, mogę zrobić coś dla Platformy, mogę zrobić coś, by tę naszą drużynę poprowadzić ku kolejnym zwycięstwom. Jestem przekonany, że Platforma potrzebuje dobrego kapitana, kogoś, kto będzie budował zespół, ale będzie otaczał się ludźmi lepszymi i mądrzejszymi od siebie, bo właśnie cechą dobrego lidera jest umiejętność zbudowania właśnie dobrego zespołu.
Popierany m.in. przez prezydenta stolicy poseł z Gliwic szuka ludzi, którzy pomogą mu stworzyć, tu cytat, racjonalną partię środka.
Ja zachęcam do głosowania na mnie tych wszystkich, którzy widzą potrzebę zmian, widzą potrzebę zbudowania skutecznej, profesjonalnej, nowoczesnej partii i jednocześnie są otwarci na to, by w takim projekcie uczestniczyć. I wszędzie, gdzie jestem, zapewniam, że Platforma Obywatelska jest takim miejscem, gdzie każdy, kto chce pracować wspólnie z nami, znajdzie swoje miejsce.
Przywództwo w partii to jedno, ale głównym celem przyszłego lidera PO będzie chęć zmiany układu sił na krajowej scenie politycznej. To zaś dla niezbyt obecnie zwartej opozycji może stanowić zadanie ponad siły. Mając świadomość skali wyzwania, Borys Budka wierzy jednak w końcowy sukces.
Przede wszystkim tym kluczem są wybory prezydenckie. Jeżeli uda nam się je wygrać, w co wierzę, To to może dać pewien impuls do tego, by przyspieszyć wybory parlamentarne, a wówczas wszystko jest możliwe wcześniej. Jeżeli nie będzie takiej możliwości i kalendarz wyborczy będzie taki, jak przewidują to ordynacje wyborcze, no to następne wybory czekają nas za 3,5 roku. Trzeba być do nich świetnie przygotowanymi i po prostu je wygrać. I będę robił wszystko jako przewodniczący Platformy Obywatelskiej, jeżeli otrzymam mandat zaufania, żeby tak przygotować Platformę, by wygrała kolejne wybory.
Wybory w Platformie Obywatelskiej mają odbyć się 25 stycznia. W przypadku braku rozstrzygnięcia drugą turę zaplanowano na 8 lutego.